Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku ze składania Ursusa C-330. Dostaliśmy kolejne 4 paczuszki, a z tymi paczuszkami taki kubeczek z Ursusem oraz model Warszawy 203P. I z tym przyszły jeszcze broszury informacyjne, że startuje taka prenumerata, a wraz z prenumeratą możecie otrzymać takie gadżety. No i odnośnie tej Warszawy. Ostatnio zaczęliśmy składać ten silnik, kontynuowaliśmy jego budowę i dzisiaj też będziemy kontynuować i niedługo pewnie skończymy. Także zapraszam do oglądania. Ok, no to lecimy z pierwszą prenumeratą. Jest to już prenumerata numer 15. Jak widać, jakiś już tutaj tłumik. Oj, niestety plastikowy. Mamy. Ok, od dołu. Także to jest efekt pracy. Lecimy z kolejną. Jak widzicie, też za dużo nie mamy. Ok, czyli mamy filtr powietrza. Łączymy sobie tak. Na końcówkę nałożymy kołpak. I musimy połączyć teraz na dwie śrubki. Ok, efekt pracy mamy. Lecimy z kolejną. Czyli 17. Też za dużo nam nie dali. Dobra, mamy wtryskiwacze. Za bardzo nam się zgięła. Dobra. Ok, mamy.
Tak, i to skręcamy tu. I to będzie tutaj. Na 100%. Ok, lecimy z ostatnią prenumeratą. Czyli mamy tak, obudowa, sprzęgła, lewy wspornik, prawy wspornik i tyle. Ok, i mamy ukończone. Ok, no to co zostało nam tylko czekać na kolejne numery, które już pewnie niedługo przyjdą. No dzisiaj sporo części nie było, jednak połączyliśmy to wszystko i powstało nam ogromna część silnika. Tak, tutaj jeszcze nam zostały kolejne podzespoły. Na pewno w kolejnych już będziemy to łączyć i pewnie już zapinać tutaj pod maskę. Jeszcze bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić Jakuba, z którym kiedyś też sam coś nagrywaliśmy. A tymczasem komentujcie, subskrybujcie, oczywiście lajkujcie, jeśli się podobało, a jeśli nie, to zostawcie jakiś komentarz, co można poprawić. No tak jak mówiłem, czekamy na kolejne prenumeraty i trzymajcie się i cześć!